Model Compact Pellet posiada wiele innowacji. Ciekawe sterowanie, bardzo intuicyjne i łatwe w obsłudze. Możliwość rozbudowy o model Wi-Fi. Posiada też palnik samoczyszczący oraz, co widać, bardzo kompaktowe wymiary. Mamy górny załadunek peletu. Pelet ładujemy od góry. Jest bardzo komfortowy dostęp. Warto powiedzieć o wbudowanym palniku na pelet. Ma funkcję samoczyszczenia, dzięki czemu możemy spalać pelet trochę gorszej jakości.